Siemanko, w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o pierwszej z nacji dostępnych w najnowszym D L C Sultan's Ascent i będzie to Japonia. Mm, Japonia aktualnie jest, y, powiedziałbym, dość silną nacją, y, oceniana przez deweloperów jako dwie gwiazdki trudności, skupiająca się na rolnictwie, bannermanach oraz piechocie. Y, no i co my tu mamy takiego unikalnego w tej Japonii? Yy, mamy system Daimyo, czyli nasze town center posiadają ulepszenia. Yy, jest to znane z innych gier R T S, ale w Age of Empires cztery jest to pierwsza nacja, która może ubez-, yy, ulepszać, mm, swoje centrum miasta. Mm, mamy trzy takie ulepszenia dostępne i te ulepszenia co nam dają? Yy, pierwszy bonus, dostajemy bannermanów. Yy, bardzo ważna jednostka, jeśli chodzi o, yy, Japonię, ale o tym zaraz. Y, Nasze town center dostaje bardzo dużo zdrowia. Na trzecim poziomie to jest plus trzy tysiące. Dodatkowy fire armor. Y, Do tego nasi villagerowie w całym zasięgu y, town center, które pokrywa się z zasięgiem y, ostrzału tego budynku, mm, zbierają y, z farm dużo szybciej. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent szybciej. Dodatkowo ostatni upgrade wyposaża, e, naszą, e, nasze centrum miasta w, e, Rocket Emplacement, czyli unikalny, mm, unikalną broń, e, dostępną tylko dla, e, Japonii. Następnie Hatamoto Samurai. No i właśnie to są nasi, e, bannermeni, czyli Japonia w każdym z budynków produkcyjnych dys-, dysponuje takim unikalnym, e, unikalną jednostką, bannermanem, który y, jest, można go porównać do Mehtera, który, y, występuje w, y, Imperium Osmańskim. Jest to jednostka, y, w tym wypadku samuraj, y, który dodatkowo mm, wzmacni-, wzmacnia jednostki dookoła siebie. Y, jeśli to jest wyprodukowany, y, bannerman w barakach, wzmacnia jednostki z baraków. Y, Jeśli to jest w-, wyprodukowany, y, w Archery Range'u Yumi Bannerman, tak zwany, wzmacnia on wtedy y, tutaj tylko łuczników i handcanonierów, nie działa to na Onamusze. Y, Jeśli chcemy, żeby nasz, y, Bannerman wzmacniał kawalerię, i to chodzi o całą kawalerię, nie tylko tą z budynku stajni, czyli właśnie te nasze unikalne Onamusze, to mamy Uma Bannerman, y, którego możemy wyprodukować w stajniach.
Dalej, kolejne bonusy. Calm of Mind, mamy dostępnych samurajów w Dark Age'u, samuraje zastępują nam Men at Arms, ale mamy zarówno Spearmenów dostępnych w Dark Age'u, czyli tutaj nie tak jak Anglicy, którzy tych Spearmenów mają przesuniętych, tylko my mamy obie jednostki. Samurajowie poza tym, że są wcześniej dostępni, to mają jeszcze unikalną umiejętność blokowania ataku, pierwszego ataku, który zostanie im zadany, czyli ten pierwszy atak, na przykład szarża rycerza, bardzo przydatny w, ta, w takich wypadkach, on jest całkowicie blokowany, nie zostaje, nie zostaje, nie dostajemy żadnych obrażeń od tego ataku. Aby zablokować kolejny cios, cios musimy przy, uciec z walki na przynajmniej osiem sekund, wtedy cooldown się zeruje i będziemy mogli zablokować kolejny atak, ale niemniej jest to bardzo, bardzo yy, potężna umiejętność, szczególnie na początku gry. Yy, Farmhouse and Forge. Yy, Japończycy dysponują unikalnymi budynkami. To jest farmhouse, który jest połączonym yy, młynem i domkiem, oraz forge, który jest połączonym yy, mining campem oraz blacksmithem, czyli nie dość, że jest drop-offem, to jeszcze możemy w nim badać technologie dostępne w kuźni. Oda Fortress to jest nie do końca bonus, ponieważ Japończycy nie mają keepów dostępnych w castlu, mają zamki dostępne w Imperialu. Są one droższe, ale mają unikalny właśnie ten rocket emplacement, więc tutaj trochę tracimy, bo nie możemy już ufortyfikować swoich pozycji w castlu, dopiero możemy to zrobić w Imperialu. Kolejne, kolejne bonusy. Silver Mining. Bardzo interesujące, ponieważ villagerowie, zbierając złoto, zbierają też dwadzieścia procent tej wartości zebranego złota w postaci kamienia. I w drugą stronę też to działa. Zbierając kamień, zbierają dwadzieścia procent wartości zebranego kamienia w złocie, czyli odkładają dziesięć tego głównego zasobu, odkładają jeszcze dwa pobocznego zasobu. Religious Choice, czyli dostępny wybór religii, objawia się tym, że mamy, wchodząc do Castle Age'a, do wyboru dwa landmarki, tak jak zwykle, nie wiem tutaj pokazywać, dwa landmarki, które odblokowują nam jedną z dwóch dróg religijnych. Możemy wybrać albo Shinto, albo buddyzm. Mamy wtedy innych mnichów, którzy działają trochę w inny sposób. Shinto Priest tak naprawdę zwykły mm, yy, zwykły mnich, ale Floating Gate, poprzez który go dostajemy, produkuje specjalne tak zwane paczki, które działają podobnie do reliktów. Możemy wsadzić je do różnych budynków i dają nam bonusy. Z kolei Buddhist Temple to jest buddyjski monk, który poza tym, że jest zwykłym mnichem, dodatkowo obniża obrażenia zadawane przez przeciwnika, przez jednostki przeciwnika. Fishing Village, czyli tutaj bonus do produkcji fishing boatów, ale zazwyczaj nie poruszamy tutaj bonusów wodnych. No i możemy przejść do unikalnych jednostek. O samurajach już powiedziałem. Mamy odpowiednik samuraja na koniu, czyli Mounted Horse Samurai, który zastępuje rycerza. Tak naprawdę charakteryzuje się tym, że też posiada tą, ten Deflective Armor, odbijanie tych pierwszych uderzeń. Yumi Ashigaru jest to łucznik, który jest słabszym, ale tańszym łucznikiem niż standardowy łucznik. Następna jednostka Onna Bugeisha, czyli tutaj można powiedzieć, że całkowicie nowy typ jednostek dostępny w barakach od drugiej ery. Jest to jednostka dość tania, sześćdziesiąt dwadzieścia, tak samo jak Spearman, ale tutaj mamy dwadzieścia złota. Bardzo szybka, z szybkim atakiem, z troszkę większym zasięgiem ataku, ale de facto nie kontruje ona niczego i nie jest też, ale też nie jest kontrowana przez nic. Jest takim trochę trash unitem, który gdzieś tam wypełnia dodatkowo naszą armię, ale aktualnie w, tuż po wypuszczeniu dodatku bardzo, bardzo potężna jednostka. Kolejna unikalna jednostka to Onamusha. Zastępuje kusznika, czyli będzie kontrować nam jednostki opancerzone, ale dodatkowo porusza się na koniu, więc mamy mobilność. Pierwsza taka jednostka kontrująca właśnie jednostki opancerzone, która jest dodatkowo bardzo mobilna. Poza tym mamy dwie jednostki dostępne bezpośrednio z landmarków. W Feudal Age'u są to Shinobi, jednostki sabotujące, tak można powiedzieć. Bardzo ciekawe, zachęcam do zapoznania się z nimi w własnym zakresie i zabawą umiejętnościami, jakim dysponują. I ostatnia jednostka to Ozutsu, czyli ciężko opancerzony hand cannoneer, który służy tak naprawdę do niszczenia budynków. Już oddział takich pięciu bardzo szybko potrafi niszczyć wszelkie budynki, włącznie z keepami. Teraz, tak jak wspominałem, Onna Bugeisha to jest aktualnie bardzo mocna jednostka, więc zaraz zobaczymy sobie build order, w którym właśnie pokażemy, jak użyć tej jednostki do wczesnej feudalnej agresji.
Nasz japoński build order zacznie się troszkę inaczej niż zazwyczaj większość build orderów. Otóż jednego z pierwszych początkowych sześciu villagerów wysyłamy do wybudowania domu, następnie do forge'a. Pierwszego wyprodukowanego villagera z T C wysyłamy także na złoto i dopiero wtedy dokładamy villagerów na owieczki. Czyli tutaj przy ośmiu villagerach, sześciu, już siedmiu na jedzeniu, ale pierwszy z bazowych sześciu plus pierwszy wyprodukowany idą na złoto. W tym czasie wiadomo, zbieramy sobie jedzenie owieczkami, możemy owieczki wysłać wcześniej, żeby nam ich nie zabrakło przy takim intensywnym wydobyciu żywności. Będziemy mieli aż dziesięciu villagerów przed age upem na jedzeniu, więc to jest, jakby nie patrzeć, sporo. Tutaj korzystamy na tym, że nasz forge jest także drop-offem. Tak samo będziemy później korzystać z tego, że farmhouse też jest drop-offem. W momencie, kiedy zbliża się czas na age up, wchodzimy do kolejnej ery. Kura Storehouse jest to uniwersalny drop-off, czyli możemy tutaj wyrzucić wszystkie nasze, nasze surowce. Dodatkowo co czterdzieści pięć sekund generuje on dookoła siebie farmy. Landmark budujemy czterema villagerami, trzech villagerów wysyłamy na drewno, cały czas dwóch zostawiamy na złocie i resztę, która nam zostanie, mamy na jedzeniu. Ważne jest to, żeby zebrać to drewno gdzieś tutaj bez budowania tartaku, ponieważ za tartak posłuży nam kura Storehouse, a my zaoszczędzone drewno wykorzystamy na szybsze wybudowanie baraku. Ogólnie chcemy tutaj jak najszybciej wybudować barak, chcemy też jak najszybciej zrobić nasz, nasz unikalny upgrade do ataku. Nie musimy go robić super szybko, możemy poczekać troszkę dłużej, póki tak naprawdę nie będziemy mieli baraków, to ten upgrade też nam się na nic nie przyda. Po age upie wysyłamy czterech, pięciu villagerów na drewno, żeby nazbierać jeszcze na drugi, drugi barak przy produkcji też farmhouse'ów. W momencie, kiedy pojawia się każdy, każda kolejna farma, jednego villagera z jedzenia wysyłamy na farmę. Cały czas villagerów kolejkujemy na nasze owieczki, które będą się powoli kończyły. Dorzucamy jeszcze jednego villagera na złoto, tak aby mieć mniej więcej trzech villagerów na złocie, pięciu na drewnie, resztę na jedzeniu. I od razu właśnie robimy nasz unikalny upgrade i zaczynamy produkować Ona Bugeisha. Bardzo szybka jednostka, niezbyt dużo zdrowia, zero pancerza. Już mamy, widzimy, plus jeden do ataku. Atak jest dość szybki, ma, dodatk-, ma dodatkowy zasięg ataku. Widzimy tutaj nawet jesteśmy w stanie w miarę dogonić naszego skauta.
czy tam skauta naszego przeciwnika. Tak, tutaj dowozimy owieczki i w tym momencie skupiamy się tak naprawdę na dwóch rzeczach. Produkcja jednostek oraz przerzucanie naszych villagerów z jedzenia na farmy. Dodatkowo możemy wysłać naszych villagerów na jagody. Japończycy mają unikalną technologię, którą możemy zbadać, towara. Ona zwiększa właśnie gather rate z, z jagód oraz jest takim naszym wheelbarrow. Więc i tak będziemy badać tę technologię, będzie nam przyspieszała gather rate z, z farm i właśnie z jagódek. Kiedy mamy już jakiś oddział czterech, pięciu Onna-Bugeisha, możemy udać się do naszego przeciwnika, znaleźć jego. Prawdopodobnie będziemy chcieli znaleźć złoto, w zależności od nacji, może u Abasydów, Osmanów <clears throat> będziemy chcieli znaleźć kamień. Ogólnie staramy się przeszkadzać, jest to bardzo dobra jednostka rajdująca. Widzimy, bardzo szybko zadaje obrażenia. Cztery Onna-Bugeisze bez problemu zabiły jednego villagera. No gramy oczywiście przeciwko A I, więc czas reakcji też nie był jakiś super szybki. No i mamy dostawione drugie baraki. Po dostawieniu drugich baraków możemy dostawić sobie forge'a na kamieniu. Wysyłamy tam łącznie pięciu villagerów i będziemy budować, będziemy zbierać kamień na Daimyo Minor. Cały czas pamiętamy, żeby wysyłać naszych villagerów na farmy. Dodatkowo nasze Onna-Bugeisze, których zbieramy coraz, coraz więcej, gdzieś mogą zacząć rajdować przeciwnika. Staramy się kontrolować surowce, czyli złoto, kamień. Tutaj widzimy, będzie drugie złoto. Tak, żeby nasz przeciwnik nie mógł swobodnie się poruszać. W tym momencie możemy zadecydować, co chcemy robić dalej. Taka wczesna agresja zazwyczaj powoduje u naszego przeciwnika jakąś tam panikę. Widzimy, A I buduje wieżę. Czasami też krzyżuje po prostu plan naszego przeciwnika. Widzimy tutaj, no, przeciwnik jako Francuz bez złota nie może produkować rycerzy, więc będzie pewnie chciał to złoto sobie w jakiś sposób zdobyć. My możemy w tym momencie albo dalej produkować jednostki, dorzucić do tego na przykład upgrade do samurajów i samych samurajów, którzy są ciężko opancerzeni, i taką kompozycję Onna-Bugeisha z samurajami będzie bardzo ciężko pokonać w Feudal Age'u. Ewentualnie możemy dorzucić stajnię, Archery Range, tak aby kontrować naszego przeciwnika. No, najprawdopodobniej Francuz będzie chciał robić Royal Knightów, więc kontrę powinniśmy mieć tu w postaci Spearmanów. Jeśli na przykład przeciwnikiem będzie Anglik, warto byłoby dostawić stajnię i zacząć produkować yy, Horsemanów.
Jeśli jednak zdecydujemy się nie na agresję, tylko na po prostu jakiś drobny harass i age up, to wtedy przesuwamy odpowiednio villagerów y, tak, aby szybciej zbierać złoto. Możemy cały czas produkować jakieś jednostki, co niestety opóźni nasz age up, ale mm, będzie pozwalało nam lepiej kontrolować mapę. Yy, I wtedy wchodzimy z takim timingiem około dziewiątej dwunastej minuty do Castle Age'a. Yy, Sugeruję do Castle Age'a wchodzić landmarkiem Floating Gate, który generuje nam tak zwane paczki, które możemy włożyć do budynków produkcyjnych, żeby uzyskać szybszą produkcję, albo do naszych budynków ekonomicznych, aby uzyskać dodatkowe pasywne surowce. Widzimy tutaj już zbadałem Daimyo Manor. Mamy więcej zdrowia, mamy szybszy gather rate, jeśli chodzi o farmy w pobliżu naszego, naszego T C i w ten sposób właśnie Japończycy bardzo ładnie przechodzą z wczesnego Feudal Age'a w późny Feudal Age albo nawet w Castle Age, ponieważ mamy automatycznie generujące się farmy. Dodatkowo mamy wzmocnienie do tych farm w postaci właśnie naszych unikalnych technologii. Także jest to cywilizacja, którą naprawdę bardzo, bardzo płynnie możemy przejść do kolejnego wieku. Jeśli chodzi o Japonię, to by było na tyle. Zapraszam na mój kanał, też na Twitchu, gdzie będziemy testować wszystkie nowe cywilizacje. Następnym, następną cywilizacją, jaką prawdopodobnie będę starał się Wam przedstawić, będzie Bizancjum. Także do usłyszenia.